Magda Adamowicz, dobry wieczór. Jeszcze wczoraj prognozy na majówkę nie były zbyt optymistyczne, ale dziś modele pogodowe wskazują na zdecydowanie lepszą aurę. Co prawda przelotnego deszczu raczej nie unikniemy, ale będzie więcej słońca i cieplej niż jeszcze wczoraj się wydawało. A który region będzie najlepszy pogodowo? W tym czasie to zobaczmy na mapie. Na początek sytuacja baryczna nad naszym kontynentem, który cały czas zdominowany jest przez układ baryczny wysokiego ciśnienia z centrum nad Morzem Północnym. To wyż na tyle silny i rozległy, że wpływa na pogodę nie tylko w Polsce, ale w zdecydowanej części naszego kontynentu, który jest teraz suchy i słoneczny. Nieco gorsza pogoda jedynie na północnym zachodzie Rosji. Tutaj front atmosferyczny, który wpłynie na pogodę częściowo również w naszym kraju. A do Polski docierają teraz bardzo przyjemne, ciepłe masy powietrza, w efekcie czego już niedługo nie będzie przymrozków, a w ciągu dnia temperatura śmiało przekroczy dwadzieścia stopni. Najcieplej cały czas i tak jest w Hiszpanii, we Francji oraz we Włoszech, bo tutaj temperatura zbliża się do trzydziestki. A ta noc będzie pogodna i łagodna. Większe zachmurzenie jedynie na północy, ale z tych chmur żadnych opadów nie przewidujemy. Na termometrach jeden stopień w centrum, cztery między innymi w Warszawie, a najcieplej będzie na północy, tutaj sześć stopni. Choć uwaga, jeszcze lokalnie mogą zdarzyć się przymrozki. W ciągu dnia cały czas będziemy znajdować się pod wpływem wyżu. To oznacza aurę spokojną, łagodną, słoneczną, choć w drugiej części dnia wzrośnie zachmurzenie na północy, a na północnym wschodzie możliwe bardzo symboliczne, niewielkie opady deszczu. Na termometrach przyjemne wartości, piętnaście stopni na Suwalszczyźnie, dwadzieścia jeden rozleje się po całym kraju, bo taką prognozę mamy dla centrum, południa oraz zachodu, a najcieplej będzie w Zielonej Górze, tutaj dwadzieścia dwa stopnie. Uwaga jednak na silniejsze porywy wiatru, zwłaszcza na północy i na wschodzie, może powiać do czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. To zobaczmy, jak przedstawia się majówka. W środę na północnym wschodzie przelotne opady deszczu, na termometrach od osiemnastu do dwudziestu dwóch stopni na zachodzie. A czwartek, czyli pierwszy dzień majowego weekendu, to pogoda jak na zamówienie. Będzie przyjemnie, słonecznie i ciepło. Na termometrach od siedemnastu do dwudziestu czterech stopni. W piątek mm, pogoda nieco się popsuje na północy kraju. Tutaj przelotne opady deszczu, możliwe również wyładowania atmosferyczne, ale cały czas będzie pięknie i słonecznie w centrum i na południu. Na termometrach do dwudziestu pięciu stopni, a w słońcu odczuwalna temperatura będzie jeszcze wyższa. W sobotę ochłodzenie, deszcz na północy oraz na wschodzie kraju, a na termometrach od czternastu do osiemnastu stopni. Szczęśliwi ci z Państwa, którzy na majówkę wybrali Dolny Śląsk, bo tam rzeczywiście pogoda zapowiada się najlepiej i najcieplej, choć w całym kraju majówka będzie całkiem przyzwoita. Dobrego wieczoru.